Groteska jest piątym studyjnym albumem Jana Rapowanie, jednego z najpopularniejszych raperów młodego pokolenia, powracającego na scenę po blisko trzyletniej przerwie wydawniczej. Artysta przyzwyczaił słuchaczy do osobistego charakteru swojej twórczości i nie inaczej jest w przypadku jego najnowszego wydawnictwa. Groteska to zapis... Aha, kropka. Groteska to zapis sentymentalnej podróży Jana w głąb siebie w poszukiwaniu wewnętrznej... Ja powiem tak, nie ma nic bardziej zabawnego w polskim hip-hopie niż te opisy. Jan Rapowanie feat Szpaku w dresach. Produkcja tutowy. Sprawdźmy to, sprawdźmy to, sprawdźmy. My musimy ocenić. No ogólnie jakby na papierze, no się to prezentuje, że zrobi wynik, że powinno w ogóle, zobaczcie, to A przy dresach, nie? Wy nie widzicie, bo jest zasłonięte, nie? Ale jak sobie sami zobaczycie potem, to wygląda jak kutas. Patrzcie. Aż się prosi, żeby, nie? Żeby kreskę na środku walnąć, nie? Od góry w dół, taką delikatną. My tu nie o tym, bądźmy poważni. Tam Jan Rapowanie, feat Szpaku w dresach, lecimy z tym koksem.
Byłem dziś w salonie Mercedesa, w dresach, pani do mnie jak do dziecka. O, rap mnie zabrał w takie miejsca, talent, praca, dużo serca i potencjał w moich rękach. Nie wygrałem tych biletów w konkursie, zrobiłem tak, że mi to kurwa wyszło, bo umiem. Kupiłem chatę za gotówę i nic nie poczułem. Znowu myślą, że tu wszedłem
A ja kiedyś słyszałem taki przypadek, nie wiem, na ile to prawda, na ile nie. Z kimś kiedyś gadałem o Janku Rapowanie, odnośnie jego sytuacji w SBM i właśnie słyszałem o tym, że Jankowi jest ciężko po trzech legalnie wydanych płytach kupić mieszkanie. I to też trochę świadczy o tym, o tych kontraktach. No ale to jakby, no, nikt tych kontraktów do łapy nie wpycha, nie? No ale kiedyś słyszałem taką historię odnośnie Jana Rapowanie, że jeżeli po trzech solowo wydanych płytach nie jest w stanie sobie kupić mieszkania, no to o czym to świadczy? Nie wiem, <laughs> nie wiem o czym.
i nic nie poczułem. Znowu myślą, że tu wszedłem przez pomyłkę. Znowu mi się muszą jeszcze dokładnie przypatrzeć. Różnica między nami, że mógłbym być synem. Yo, a siedzimy tutaj razem. Syn tatusia znów ma grymas, bo mu przy mnie trochę głupio. Przecież to nie twoja wina, dumy z siebie ci nie kupią. Zarabiam na tym, że wciąż robię swoje tyle.
Powiem tak, na chwilę obecną bardziej podoba mi się poprzedni numer Kubana z Faustem. <laughs> Ja rozumiem, że Janek Rapowanie tutaj chciał opowiedzieć, tak bardziej wyrecytować to, ale jakoś to do mnie nie trafia.
Syn tatusia znów ma grymas, bo mu przy mnie trochę głupio. Przecież to nie twoja wina, dumy z siebie ci nie kupią. Zarabiam na tym, że wciąż robię swoje tyle. Za inne rzeczy zbyt wiele nie zarobiłem. Byłem dziś w salonie Mercedesa, w dresach, pani do mnie jak do dziecka. O, rap mnie zabrał w takie miejsca, a myślałem, że mnie nie stać. No to popatrz kurwa jednak. Byłem
Nie wiem, czy ja tego oczekuję, ale mam coś takiego, że fajne są te wersy, nie? Że o tym salonie Mercedesa w dresach, no bo to takie wiecie, nie? Że ma, to po prostu, nie? Nie trzeba, no po prostu, kurwa, nie? Jadę po swoje, więc tutaj nie muszę się wpierdalać w gang, koszulę, w takie rzeczy. To jest tak, jak idziesz po jakiegoś Rolexa w kubotach. Nie wiem, jak to jest, ale Jest senny ten refren. Senny jest ten refren. Póki co, ale może to taki jest zabieg i za chwilę pierdolnie, nie?
W dresach, pani do mnie jak do dziecka. O, rap mnie zabrał w takie miejsca,
Pani do mnie jak do dziecka. Takie bez życia jest ten refren. Czy ogólnie Janek rapowanie w tym numerze jest bez życia, nie? Może o to chodziło, nie?
a myślałem, że mnie nie stać. No to popatrz, kurwa, jednak. Byłem dziś w salonie Mercedesa w dresach, pani do mnie jak do dziecka.
No dobra, no coś tam jest z tyłu jakby wzmocnione, ale nadal, nie żeby nie było, że nie chcę schematu, nie? Że Janek rapowanie, a refren szpaku jakiś mocny, nie? Ale ogólnie na razie nie.
Byłem dziś w salonie Mercedesa w dresach, pani do mnie jak do dziecka.
A w ogóle <laughs> Janek tu wygląda w tym klipie, jakby odjebał jakiś marszobieg, jakby półmaraton pierdolnął, a tak spokojnie nawija. Ja nie wiem, czemu się tak zmęczył. No ogólnie wygląda na zmęczonego, ale nie zmęczonego życiem, tylko po jakiejś aktywności fizycznej, nie?
Dziś w salonie Mercedesa w dresach, pani do mnie jak do dziecka. O, rap mnie zabrał w takie miejsca, a myślałem, że mnie nie stać.
O! Quebo tak w zorzy biegł.
No to popatrz, kurwa, jednak. To nie kredyt na Rolexa, to owoce pracy. Zawsze będzie ktoś bogatszy. Nie odbierzesz satysfakcji, czemu nic nie robisz, tylko patrzysz. Patrzysz. Pogoń nie ma sensu, cieszę się komfortem. Nie chodzi o kwotę, tylko co z nią zrobić mogę. Jo, uwierz, że doceniam, bo znam swoją drogę. Całe plansze napisałem w obrzyganej norze. Jo, nie widzę należności, widzę
No lipa jest ten numer. Znaczy, no nie, no to jeszcze byłem w stanie to wybaczyć do pierwszego refrenu. Weszła druga zwrotka, mówię, kurde, nie szpaku, ale my dobra. Szpaku może później, nie? No nie podoba mi się to. Może chcieli zaskoczyć, robiąc numer trochę spokojniejszy, no ale kurwa, no można zrobić numer trochę spokojniejszy, rozpierdalając nadal, nie? A tu ten Jan, no nie, no nie wiem, ten Jan, wieczny chłopiec. Smutny, taki zbity. Jakby go to 20-20 zmusiło, nie? Chodź, wydasz płytę. Bardzo nijaka jest ta zwrotka Janka rapowanie. Nawet jeżeli był taki zamysł, by ją przewinąć spokojnie, to jest nijaka. Miałka nijaka.
całe plansze napisałem w obrzyganej norze. Jo, nie widzę należności, widzę możliwości. Chcę korzystać z życia, więc sobie czasem pozwalam. Ha, cena się ma nijak do wartości. Cały lot przespałem, bo mój fotel się rozkłada.
Jakoś szybko zmienił się ich sposób powitania, jak się dowiedzieli, ile mam dziś sosu do wydania. Jestem CEO na spotkanie, idę w Nike'ach, ale model, który noszę, warty więcej jest niż garniak. Wziąłem furę,
Kurde, aż jestem zdziwiony, bo cały ten numer, nawet tutaj ten kawałek szpaka i pewnie reszta, no nie wiem, jest taka przegadanie spokojna. Czasami robi to efekt, fajnie to brzmi, nie? Czasami, ale nie tu. Jak mam porównywać, to ten pierwszy singiel to dupą zjada ten, a to nawet nie był jego singiel.
noszę, warty więcej jest niż garniak. Wziąłem furę za pół bani, jak nie miałem prawka. Mati hasla, kwadratów mam jak Sini Mini z waria. Ekskluzywny dres, nie żaden bandyta. Teraz jak dzwoni papuga, to się pyta, kiedy płyta. Nie chcę twojej hoe, bo się nie bujam z goblinami. Nie lubię melanży, chyba że z modelkami.
Hej Mercedes.
A melanż z Baila Ela? Te rzeczy wszystkie po drodze nie są przypadkowe. Po popkillerach melanż z Baila Ela. Baila Ela to label Young Leosi, którą wiele oldheadów uważa za popową piosenkarkę, a nie raperkę. Wielu słuchaczy Szpaka uważało, bądź uważa, że to nie rap. Zabawny jest fakt, że Szpaku po rapowej gali idzie z dziewczynami z Baila Eli na melanż. A teraz nie lubi melanży. Chyba że z tobą.
Goblinami, nie lubię melanży, chyba że z modelkami. Hej Mercedes, na szczyty nawiguj mnie. Dupy liczą na podwózkę, to jest tego typu Benz. Byłem dziś w salonie Mercedesa, w dresach, pani do mnie
To jest coś na zasadzie, jakby oni ustalili na początku, żeby zrobić numer, przy którym mają się nie wysilić. W sensie mają go po prostu przewinąć tak trochę tak bez emocji, nie? Czy bez emocji. No z jakąś emocją, ale wiecie, nie? Znaczy ja wierzę, że taki jest zamysł, bo to słychać i w zwrotce Jana rapowanie, i w refrenie Jana rapowanie, i w zwrotce Szpaka, że taki był pomysł na numer, nie? Jest to takie aż za kurwa, nie?
Benz. Byłem dziś w salonie Mercedesa, w dresach, pani do mnie jak do dziecka. Rap mnie zabrał w takie miejsce.
I nieładny jest ten refren. Jakby fajny jest ten pomysł, tą kombinację, bo to się tych wersów o Mercedesie i o dresie, ale nieładny jest ten refren. To takie przełamanie.
Pani do mnie jak do dziecka.
Pani do mnie jak do dziecka jest tak, jakby same wersy są okej, ale sposób, w jaki one brzmią, jest taki...
Na szczyty nawiguj mnie, dupy liczą na podwózkę, to jest tego typu Benz. Byłem dziś w salonie Mercedesa, w dresach, pani do mnie jak do dziecka. Rap mnie zabrał w takie miejsca, a myślałeś, że mnie nie stać. No to popatrz kurwa
No trochę ten refren się poprawił, jak są te plecki z tyłu, nie? Takie mocniejsze.
jednak.
Byłem dziś w salonie Mercedesa, w dresach, pani do mnie jak do dziecka. O, rap mnie zabrał w takie miejsca. Talent, praca, dużo serca i potencjał w moich rękach.
No nie, taki numer zrobiony na pół gwizdka dla mnie. No co ja mogę więcej powiedzieć? Czy jestem trochę no trochę jestem zaskoczony, bo wiecie, tutaj jakby te tematy Jano szpakowane, odkładane. No nie wiem, no ja bym wysiadł z tego Mercedesa, nie?